No witam. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii, z mojego kanału. Tak. Co dzisiaj zrobimy, co dzisiaj wam chciałem powiedzieć. Więc tak. Jeśli dobijecie pod pierwszym filmem na moim kanale 10 łapek w górę, zrobię otóż maraton dotyczący różnych gierek. I ogólnie mam 14 subskrypcji już, więc dziękuję wam wszystkim za subskrypcję. Jeśli dobijemy 20 jeszcze w ciągu tego tygodnia, no będzie spoko. Będzie spoko. I co będzie? I co otóż będzie w tym maratonie? Będę gameplayował na PS-ie, tylko PS, lub jeszcze dołożę w sumie nie wiem co. No ale chciałem zrobić sobie maraton, więc możliwe, że będzie. Więc tak. To bym chciał tylko wam powiedzieć, a tak szczerze dzisiaj pojawi się raczej jeden materiał, może z jakiegoś trybu na vertez.pl, na Minecrafcie, na PC-cie, na Java Edition. Może coś jeszcze nagram, nie wiem. No ale powtarzając jeszcze... Oj, przepraszam, że ziewam, ale tak wyszło. Ale jeszcze mówiąc, jeszcze raz powtarzając, że jeśli dobijecie 10 łapek w górę pod pierwszym odcinkiem nowy kanał, na moim kanale taki film, czyli pierwszy, 10 łapek w górę jeszcze raz, będzie otóż maraton. Więc dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć. Wszystkie inne informacje będą w opisie. Na razie, cześć, pa pa.